Drodzy nauczyciele, uczniowie i goście. Spotykamy się dziś uczcić Święto Niepodległości. Dzień, w którym Polska po 123 latach niewoli powróciła na mapę Europy. Dzień radości, dumy i wdzięczności wobec tych, którzy oddali życie za wolność naszej ojczyzny. Zapraszamy do wspólnego przejścia drogi, jaką przeszła Polska od niewoli do wolności.
Chociaż trudno, chociaż ciężko, idziemy dla Polski.
Nasze życie, nasze młode serca za wolną ojczyznę.
Nie pytamy, czy warto, wiemy, że trzeba.
Bo wolność rodzi się w ofierze i wierze.
Polska powróci, jeśli my tego będziemy chcieli i o nią walczyć będziemy. Niepodległość nie jest darem, jest obowiązkiem, jest zadaniem każdego z nas, aby tą wolność zdobyć i zachować. Polska musi być wolna. Tego chce naród, tego chcą pokolenia, które oddały życie w powstaniach i na polach bitew. Polska musi być wolna. Tego chcą matki, które żegnają swoich synów. Tego chcą dzieci, które marzą o dorastaniu w ojczyźnie wolnej i dumnej. I my, legioniści, przysięgamy, że tej wolności nie oddamy nigdy więcej, bo naród, który nie potrafi bronić swojej niepodległości, nie zasługuje, aby ją posiadać.
Niepodległość, trudne słowo. Może ono znaczy coś ważnego w naszym życiu. Kto mi Wytłumaczy? Kto mi wytłumaczy? Tak to słowo bardzo ważne. Jeśli słuchać umiesz, to na pewno już niedługo łatwo je zrozumiesz. Łatwo je zrozumiesz. Uwięziony ptak nie śpiewa, a czy wiesz dlaczego? Bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego. Uwięziony ptak nie śpiewa, a czy wiesz dlaczego? Bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego. Czasem ktoś ci nie pozwoli cieszyć się swobodą i zamieszka bez pytania w twoim kraju z tobą. Potem nagle się podnosi, rządzi i wypada, wreszcie mówi, że tak jest, że tobie pomaga. Uwięziony ptak nie śpiewa, a czy wiesz dlaczego? Bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego. Uwięziony ptak nie śpiewa, a czy wiesz dlaczego? Bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego. Bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego.
Gdy Polska była w niewoli, nie wolno było mówić po polsku w szkołach, nie wolno było używać naszych symboli narodowych, ale zawsze pozostawało jedno słowo. To poeci powstrzymywali wiarę w wolność, których wiersze były jak iskra, która rozpalała serca Polaków.
Jeśli zapomnę o nich, Ty, Boże na niebie, zapomnij o mnie.
To Mickiewicz wołał do przyszłych pokoleń, by nigdy nie zapomniały o tych, którzy cierpieli i ginęli za ojczyznę.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród. Nie damy pogrześć mowy. Polski my naród, polski lud. Królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Maria Konopnicka przypomniała, że Polska to ziemia i język. Tego nie można odebrać narodowi.
Polsko, nie jesteś ty już niewolnicą. Łańcuchy twych kajdan stały się tym łańcuchem. Najprawdopodobniej z lochu, co był twą stolicą, lat 100 twój własny dźwigał się duchem.
I wreszcie słowa Leopolda Staffa, nadzieja i pewność, że nadejdzie dzień wolności.
Wolność to nie tylko słowo, to odpowiedzialność.
To prawo do mówienia po polsku i śpiewania polskiej pieśni.
To biała-czerwona flaga powiewająca w jednym wietrze.
To my, młodzi Polacy, którzy pamiętają o tych, którzy walczyli.
11 listopada 1918 roku Polska po 123 latach niewoli odzyskała wolność. Zakończyła się pierwsza wojna światowa, a naród polski, rozdzielony pomiędzy trzy zaborcze państwa, połączył się na nowo. Z Warszawy, Krakowa, Poznania i Wilna popłynęła jedna pieśń, pieśń wolności.
Pięć drogi tędy przeszło, z potu się przelało łez.
Lecz wracali tu z orkiestrą, bo zwycięstwo jedno jest. Jak szumiały dla nich wierzby, zakwitał biały bez. Pieśni do niepodległej spoza gór i rzek. Niepodległa, niepokorna zawsze była, będzie, jest. Uskrzydlona bielą orła bije rytmem naszych serc. Niepodległa, niepokorna już nie zniknie nigdy z nas. Bo jest nasza, bo jest wolna, bo ma imię Polska. Polska ma. Wolność trzeba pielęgnować, przekazywać dalej jak najcenniejszy skarb, bo niepodległość trwa tak długo, jak długo trwa pamięć o niej.
Niepodległość nie przyszła sama. To była ofiara, cierpienie i wiara całych pokoleń. Dziś możemy cieszyć się wolnością i być dumni, że jesteśmy Polakami.
Polska odzyskała niepodległość. Po 123 latach niewoli znów mogliśmy powiedzieć: to moja ojczyzna.
To moja ojczyzna!